Witajcie, drogie raczki. Energia dla Was wraz z nowym rokiem dwa tysiące dwudziestym czwartym. Zobaczymy, co ten rok do Was przyniesie. Karty już mam przygotowane, talia dopowiadająca jest, także działamy. Bierzcie to oczywiście, co z Wami rezonuje, według ascendentu, yy, oczywiście Waszego układu planet w horoskopie urodzeniowym, tak. I tak samo zwróćcie na y, znak, y, pod którym jesteście wedyjskim, bo to też ma znaczenie, oczywiście, jeśli ktoś bierze to pod uwagę. I bardzo mi będzie miło, jeśli polubicie mój kanał, tak, pomożecie mi go rozwijać. Wraz z tym będzie mi bardzo przyjemnie. I już na styczeń mamy aj, ósemkę monet. Tu się odwróciła. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec. Trochę przesuniemy. Lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad i grudzień. Proszę, jest. I zobaczymy, jaką energię będzie się Wam prezentować w ciągu tego roku. Jaka energia będzie Wami kierować tego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Hmm, hmm, hmm. Szóstka pentakli, widzicie? Równowaga w braniu i w dawaniu przede wszystkim. A na spodzie mamy wieżę. Czyli coś musiało runąć niestabilnego, gdzie nie było lub runie, co nie było właśnie równowagi w braniu i w dawaniu. I pod tym tytułem wasz rok się będzie toczył, żeby tę równowagę osiągnąć. No jak na spodzie macie tutaj ósemkę pentakli. Ósemka pentakli to po prostu yy, działanie, tak? To jest działanie po prostu, żeby zbudować własną stabilizację, yy, jak również i plany, osiągnięcie nowych celów, to też i umowy mogą być. Zobaczymy, co znaczy ta ósemka pentakli.
To tworzenie z tych zbiorów, bo wcześniej jest siódemka pentakli, czyli e, zbieranie zbiorów, tak, a tutaj już jest tworzenie z tych zbiorów coś na przyszłość, krok po kroku. Tak, i czekanie na efekty tego wszystkiego. To, co zaczniecie budować wraz z początkiem tego roku. Wraz z początkiem będziecie czekać na efekty, tak, tej pracy, być może jakieś marzenie chcecie spełnić i będziecie brnąć do tego celu poprzez sprawiedliwość. To mogą być sprawy urzędowe, finansowe, tak samo i prawne. Po jakimś zawodzie miłosnym tutaj jest dziewiątka pentakli. Spełnienie swoich marzeń finansowych i wybór drogi. I tu będzie jakaś walka z tym związana, po odcięciu się czegoś. No i dążenie po prostu. Tutaj musiały być jakieś sprawy trójkowe, tak? I musiała przyjść transformacja, tak? Po, transformacja jednak trwa powoli, krok po kroku i tu jednak spra- sprawiedliwość, tak? I odejście od przeszłości, czyli sprawy sądowe, urzędowe, prawne. Bo tutaj zaraz już na luty pokazuje mi się odwrócony Król Pentakli. Czyli wy z taką osobą możecie mieć do czynienia lub wy jesteście w takiej energii. To jest niedojrzała energia człowieka nieodpowiedzialnego, który nieodpowiedzialnie rządzi finansami. Z taką osobą możecie mieć raki do czynienia lub miałyście w ubiegłym roku. I teraz to wszystko wychodzi na jaw, tak? To mogą być tak samo i długi finansowe, kredyty, tak? Wszystko coś, co było robione po prostu coś i też niezgodnie z prawem. To też lewe dochody. To też lewe dochody brane po prostu i to wszystko już, już nawet tutaj dalej widzę w dwójce, tutaj już dalej to widzę, że to wyjdzie po prostu być może na jaw. Zaraz zobaczymy tego odwróconego króla pentakli. Tam i oszustwo mogło być nawet jakieś finansowe pod tym względem, żeby ktoś mógł uzyskać te, te pieniądze. Nie odwróciła mi się, także nie biorę. Zaraz zobaczymy, dlaczego jest. A, a coś z przeszłości, tak? Coś z przeszłości, tutaj dowiadujecie się, tutaj przychodzą do was informacje, bo zbyt wiele właśnie, być może te długi was przytłaczały i coś tutaj będzie podjęcie de-, decyzji pod tym względem. Podjęcie decyzji pod tym względem, to jakieś informacje będziecie zbierać i się dowiadywać pod tym względem wszystko. No właśnie tutaj ktoś, kto dbał o własną strefę komfortu, to mógłby być wasz mąż, partner, tak? Ryby, rak lub skorpion i tu cesarz, człowiek o takiej energii, który dba o stabilizację, ale własną, taki narcystyczny człowiek, tak? I też, żeby zbudować Tą swoją strefę komfortu. Cudzym kosztem. No. Waszym kosztem, bo widzicie, tu jest y, manipulant magik. A tu jesteście wy, drogie raki. Królowa Pentakli, która dba o stabilizację rodzinną, a to jest człowiek narwany, tak? Narwany, y, być może, który działa po prostu porywczo pod względem pieniędzy, pod względem zysków, żeby zdobyć czyimś kosztem. Schowałam tą kartę, schowałam. Nie, to była szóstka. To tutaj położymy, żebyście, żeby sobie po kolei wiedzieć. I później właśnie wy tutaj wy czegoś nie wiedzieliście i się dowiadujecie, tak? Już w marcu wszystko wychodzi na jaw, być może. Dwójce mieczy to tak samo i wybory. Wybory, bo później już jest spełnienie marzeń, tak? Tu i transformacja widzę i was czekają wybory pod tym względem, coś się dowiecie, coś, jakieś informacje do was przyjdą z tą osobą z przeszłości. No, widzicie? Znowu, przez tego człowieka. Przez tego porywczego, nieodpowiedzialnego człowieka. No. Paź kielichów taki, co musi wszystkiego spróbować. To jest taka energia, jak jeszcze ten król Pentakli, ja tam widzę, że to jest też i energia taka seksualna. No widzicie, znowu się pokazał, tak? To jest królowa buław, lew, strzelec lub baran. No. I na razie jest zastój pod tym względem i czekacie na efekty. Wy. Co będzie dalej robione z tym. No cały czas i żeby osiągnąć to szczęście właśnie. I to będzie walka. Walka pod tym względem. Ten człowiek jest bardzo porywczy i działa w sposób taki, że nie y, patrzy się na zasady, y, na jakieś kruczki prawne, y, na to wszystko, tylko po prostu działa y, bez zasad. To jest człowiek bez zasad. Nie, nie licząc się po prostu z prawem. I tu właśnie mamy już w, w kwietniu spełnienie marzeń, tak? W dziewiątce kielichów. Czyli zobaczycie. Zobaczycie, że to wszystko wyjdzie na wierzch i wam się uda być może wygrać to. Wyjdziecie z tej energii, pokonacie być może tego człowieka i wam uda się osiągnąć to szczęście. Dziewiątka kielichów jest tak samo i pozorne szczęście, bo do pełni szczęścia trzeba dziesięć kielichów, tak? To jest zatracenie się też w przyjemnościach. Być może ten człowiek zatraca się w przyjemnościach z własnych albo z czyichś korzyści. Zaraz zobaczymy.
No, Królowa Mieczy. Będziecie działać logicznie, żeby uzyskać to szczęście, tak? Tylko odpowiedzialnie. Karta Słońca też karta dzieci. Tak, i to są, będą możliwości. Widzicie, znowu dwójka mieczy. Musicie przejść na oczy, przejrzeć na oczy, bo tutaj jednak dochodziło do zdrady, niedojrzała energia, tak, i walka samemu z tym wszystkim, żeby osiągnąć to szczęście. To też y, osoba y, spod znaku wagi, y, skorpiona. No, no właśnie, <clears throat> to jest energia wodna i tu y, właśnie transformacja jest potrzebna. potrzebna. Transformacja całkowita potrzebna, lub wyczekacie na taką transformację, aż uff, ten ktoś dojrzeje. Ta niedojrzała energia, tak, bo ty widzicie, karta śmierci to jest transformacja, aż tej niedojrzałej energii w końcu będzie ten człowiek. Ale tu nie, bo to będą straty. Tutaj będą straty, komunikacja i działanie w tym kierunku. I znowu dziewiątka penta, tego, pentakli. Ale nie, bo to będzie zranienie, bo to będzie ucieczka po prostu yy, w to pozorne szczęście, że niby się da coś naprawić, ale nie, drogie raki, bo tu znowu będzie zranienie. I widzicie, tutaj dalej też transformacja, czyli znowu po raz kolejny u kolejnego znaku wyprzedziłam historię sama. Transformacja. Transformacja, przeobrażenie i widzicie, znowu dalej jest księżniczka pucharów, czyli będzie jakieś nowe uczucie po tej całej transformacji. Ale to będzie maj, tak? Zobaczymy. Transformacja, odrodzenie się po tym zranieniu, po tym wszystkim. Drogie raki. Zobaczymy. Dlaczego jest ta karta śmierci? Tutaj też i panna się rysuje. I yy, panna mi tam się przeoczyła i koziorożec. Dwie karty mi się wyciągnęły. Transformacja i czekanie, tak? To jest obiektywne spojrzenie z innej perspektywy na całą sytuację, tak? Żeby y, mieć tą stabilizację finansową. Żeby mieć tą stabilizację finansową, będziecie czekać na efekty tego wszystkiego, być może. Też to też jest energia seksualna i tutaj też będą możliwości, ale wy dalej czegoś nie będziecie widzieć, nie będziecie widzieć tej zdrady, tego oszustwa. Będziecie musieli od tego odejść, bo widzicie, znowu ten człowiek się tutaj pokazuje. No, ten człowiek w takiej energii. No.
I tu będą y, sprawy prawne, finansowe, żeby uzyskać i wy będziecie przytłoczeni z, tej, z tego powodu. Bo miałyście nadzieję, że tu się coś odmieni, a tu się nic nie odmieni. Ten człowiek jest nieodpowiedzialny i tu będą sprawy sądowe. Aż do tego dojdzie, że lub już się to rozpoczęło, że będą sprawy sądowe, prawne, żeby uzyskać tą stabilizację, żeby odzyskać. O, widzicie, znowu karta magika mi wyszła tutaj już do księżniczki pucharów. Obyć się do takiej energii, chociaż y, karta magika równie dobrze jest i kartą y, tworzenia własnego świata, tak? To jest karta kreatywności takiej. Wy sami tworzycie swoje życie, y, podejmując decyzje, działania, co wy chcecie w ogóle stworzyć. Odłożę ją jeszcze tutaj. Jeszcze dociągnę do tej księżniczki pucharów. Dlaczego jest ta księżniczka pucharów? Och, karty mi same lecą. Aj, bo myślę, cały czas myślenie o szczęściu, tak? A osiągnięcie szczęścia. Tutaj też rysuje mi się i nauka. Nauka, wzięcie nauki, tak? Być może z przeszłości, z doświadczenia, ale to też są i zasady prawne. Kochani, kochane raczki, to też są i zasady prawne, tak? I tym sposobem będziecie chcieli odzyskać to szczęście. No i znowu ten człowiek. I od przeszłości będziecie musiały odejść. No. Bo tu widzicie, walka sama, samemu i tutaj ktoś będzie chytry, będzie chytry, będzie jakiś taki sknerus lub będzie waszym kosztem zbierał finanse, ale to są sprawy trójkowe, żeby zbudować z kimś coś innego, bo widzicie, znowu tutaj pokazuje mi się król kielichów, to jest rak, ryby, skorpion. To też i może być wasza energia lub e, energia osoby, z którą macie do czynienia, to jest energia uczuć. Ale co on ma w kielichu, co on e, do was będzie chciał przynieść? No, klatka. Klatka. Będzie chciał was zamknąć w takiej klatce, że nie będziecie mieli możliwości ruchu, uzależnić was od siebie po prostu. I wy do tego nie możecie dopuścić, bo tutaj cały czas pokazują się pieniądze. Znowu ten sam człowiek się pokazuje. I tu będą, proszę, wieża, efekty tego. Efekty tego i działania. No, tutaj nie będzie y, równowagi, tutaj będzie działanie w tym kierunku. I karta znowu transformacji poprzez te niedojrzałe energie. Co tutaj później się rysuje na... No widzicie, trójka pentakli, znowu to samo. To też jest i brnięcie do swoich celów, tak? Żeby osiągnąć to, co chcecie. Zobaczymy. <clears throat> Cały czas te same energie się powtarzają jak i u innych znaków, chociaż każdy znak zodiaku ma inną talię. Co do każdego znaku ma inną talię, inną talię daje, chociaż tutaj dla dwóch znaków zrobiłam jedną talią, ale powiem Wam, że historie podobne się pokazują i tak samo już wcześniej układam, yy, wyjmuję karty, te co już tutaj są pokazane. I to wszystko się powtarza. Nie dajcie się po prostu zmanipulować pod względem finansowym, bo stracicie na tym, widzicie? Jako cesarzowa musicie dążyć do stabilizacji. To jest matka, żona, szefowa, a to jest energia znowu raka, ryby lub skorpiona. Musicie myśleć odpowiedzialnie <clears throat> i po tej stracie wyjść z tego, wyjść z tego, bo to jest klatka mentalna i tu jest yy, być może właśnie też i trzy, trzy osoby, tak, sprawy trójkowe i tu jest yy, po prostu ładowanie sił po tym wszystkim, regeneracja. To jest myśl o samym siebie i to jest wybór. I to jest wybór tajemnicy, związków, tak. I wy wygracie, dowiecie się o tych tajemnicach. I tutaj też rysuje się rak, ryby, skorpion. I później w październiku mamy Królowę Mieczy, czy wy, czyli wy już logicznie podchodzicie do tej całej sytuacji, do tego, co się koło was dzieje, tak? I y, po prostu i klarownym, jasnym umysłem decydujecie. I tak samo działacie. Królowa Mieczy odcina się, to jest tak samo waga, skorpion lub wodnik. Waga, skorpion lub wodnik, ale zobaczymy. Może ta osoba może wam też równie dobrze i pomóc, tak? I to jest znowu król pentakli. To jest człowiek, który dba o własną wygodę, o swój własny komfort i on nie wyjdzie ze swojej strefy komfortu, będzie zbierał tak, żeby mu niczego nic nie brakło i nie będzie chciał zostawić tej strefy komfortu. To też rysuje się do, bardzo dobrze byk. Z bykiem możecie mieć do czynienia, drogie raki. Co do kwestii finansowych, może z taką osobą też możecie mieć jakieś... No i tutaj jest królowa kielichów, tak? Królowa kielichów i królowa mieczy, to też z miłością do samej siebie. I wy wygracie tutaj. Znowu widzicie to samo, wygracie, zakończenie jakiegoś cyklu, los wam będzie sprzyjał i rozpoczęcie czegoś nowego i mądre podejmowanie de- decyzji, przez co odcięcie się od tego wszystkiego i od tej całej sytuacji, postawienie samego na siebie, żeby mieć tą stabilizację, ucieknięcie, a nie, to jest spełnienie marzeń, stabilizacja, tak, ale to nie jest taka pełna stabilizacja, o jakiej byście marzyli, ale widzicie, żeby dążyć do tej całej stabilizacji w czwórce mieczy.
To jest uciekanie też równie dobrze. Nie, tak, to jest stabilizacja, to jest spełnienie marzeń szczęścia, tak? No i zbieranie owoców tego. Tutaj się dobrze rysuje, ale tutaj już widzę, że yy, dalej pokazuje się ta dwójka mieczy. Nie, dziesiątka mieczy. To już właśnie za dużo się tego nazbiera. Być może z tego powodu. To już jest przeciążenie, to już jest dosyć tego wszystkiego. To już za dużo się nazbierało. Dlaczego ta dziesiątka mieczy? Ale wy już powiecie koniec. No właśnie, z miłością samej do siebie. Tak. I żeby zwyciężyć i kierować się intuicją. Macie. I tu będzie walka w tym kierunku i odcięcie się. Odcięcie się, tak. I odejście od tej całej sytuacji. Od tego człowieka, który was wprowadził w takie energie. Bo później już mamy yy, króla buław, to jest działanie, to jest męska energia, tak, drogie raki. To jest męska energia działania yy, według własnych zasad, tak, według yy, własnych yy, takich tych yy, przepisów. I tutaj mamy jeszcze koło fortuny, czyli to jest coś pisane wam z losu. Być może poznacie takiego człowieka z podznaku lwa, barana lub strzelca, tak, w listopadzie. Zobaczmy. To jest budowanie czegoś. Budowanie czegoś, patrzcie. Koło fortuny. Widzicie? Jak mówiłam wcześniej, karty pokazują to, co ma być dalej. To, co mają na, to, co ma nastąpić. I znowu dziesiątka. To, co było tutaj. To jest zrzucenie. Zrzucenie. I to widzicie znowu król buław. <laughs> Król buław i król mieczy. Tak będą sprawy prawne, finansowe, tak. I, wy, i znowu dwójka. Wy musicie przejrzeć na oczy, bo to jest manipulacja wami. Będziecie czekać na efekty tego wszystkiego, ale też i wybory wam się trafią. I to jest zakończenie jakiegoś cyklu i karta gwiazdy wam sprzyja, tak? To jest miłość. I tu musicie wyjść, i to jest regeneracja dbania samego siebie po tym całym zranieniu, po tej niedojrzałej energii, transformacja. I na koniec właśnie na grudzień pokazuje się karta koła fortuny, czyli coś z losu. Raz u góry, raz na dole. Oby wam karta losu wam właśnie sprzyjała. Tutaj mamy asa pentakli, czyli rozpoczęcie nowych projektów, tak? Rozpoczęcie czegoś nowego, nowy związek. Ale to też być może i zaręczyny, rozpoczęcie. Już tam, tak samo jak i w czwórce pentakli, tak? Czwórka pentakli tak samo mogą być i zaręczyny, i budowanie nowego związku, tak samo tutaj gdzieś mi się przewinęło. Być może w tych kartach dopowiadających tutaj już schowałam.
Zobaczymy. Koło fortuny. Odejście od przeszłości. Tak. I tu przyjdzie jakieś młode, nowe uczucie. Ale czy będzie takie dojrzałe, żeby spełnić to marzenie, postawienie na siebie? Po tym, co was spotkało, to znowu wyszło to samo, widzicie? Po tym zranieniu. Odejście od tej całej przeszłości. Sprawiedliwość. I sprawiedliwość. No. Widzicie, musicie zakończyć ten, to wszystko. Musicie, u was jest to koło fortuny. Jak wy nie zrobicie, jak w poprzednim znaku, jak robiłam chyba pannie, mówiłam, podobna sytuacja. Jeśli wy tego nie zrobicie, los sam zrobi to za was. Podobna sytuacja była u panny. Tylko że u panny tam jeszcze ciąża była, a tutaj jest w ogóle całkiem coś... No. I tu as pentakli. To jest rozpoczęcie, po prostu zakończenie pewnego etapu i pójście w nowe. I tu, ale wygracie, tak? Sprawiedliwie, ale wygracie, ocenicie jasną sytuację, że ten cykl się musi zakończyć. Zobaczymy jeszcze kartę radę dla Was, drogie raczki. Król kielichów. Być może z takim człowiekiem macie do czynienia. Rak, ryby, skorpion, tak? I trzeba ten cykl zakończyć, bo czekają Was nowe możliwości. I właśnie z koła fortuny. Ten cykl trzeba zakończyć, bo tu jest cierpienie w dziewiątce buław, to jest postawienie granic. To już powiedzieć dosyć temu wszystkiemu, tak? I jasne podejmowanie decyzji. Król kielichów to jest rak, ryby, skorpion i to raczej to też jest wasza energia, tak? I też dla samych siebie. Dla samych siebie lub ktoś do was przyjdzie z uczuciem, by rozpocząć nowy cykl, nowe życie, tak? Wraz z zakończeniem tego starego, po odejściu. Ktoś może po prostu, możecie kogoś poznać z przeznaczenia być może, bo to jest karta przeznaczenia, koło fortuny to jest karta przeznaczenia z losu i rozpoczniecie nowe życie, nowy etap. No, czego Wam życzę i dużo szczęścia. Pozdrawiam, drogie raki. Pa.